Cześć.
No cześć.
Cześć.
Co tam ciekawego?
No słuchajcie, dzisiaj całkiem spokojnie było w szkole.
Nie może być.
Jak spokojnie, jak się po głowie drapiesz?
No bo mnie swędzi, to się drapie.
Trzeba umyć. Opowiadaj, co tam.
Ech. No, nie było jednej lekcji ostatniej, to postanowiłem, że wykorzystam ten czas i w końcu odwiedzę panią w szpitalu.
A, no to bardzo fajnie, bardzo fajnie.
No i poszedłem tam. Podchodzę do okienka, chciałem się no, umówić z nią na wizytę na teraz. No ale nie wpuścili mnie, bo nie ma mnie na liście. Dobra, wyszedłem. Wziąłem kurtkę, schowałem do plecaka. Wyjąłem czapeczkę z daszkiem. Wszedłem i się przedstawiłem jako syn jej. No i mnie wpuścili.
Co, łyknęli?
No. Tępe dzidy, co nie? No i ten.
Wiadomo, psychiatryk.
<laughs> Tak. I pani, żebyście wy widzieli jej minę, jak ona się darła, jak się dowiedziała, że mnie wpuścili. Jak ona mnie zobaczyła tam w środku.
I co?
No coś, darła się. Skąd on się tu wziął? Kto go wpuścił? Tam, o, to, to, to. No i... No to wyszedłem stamtąd, co nie? Powiem,
Ty, a ty chciałeś jej tylko zdrowia pożyczyć, nie?
no i pożyczyłem jej zdrowia. No się,
Pożyczyłeś, że jeszcze sprawę w sądzie jeszcze możemy mieć.
Jaką sprawę w sądzie?
Nie uznają ją za niepoczytalną.
Ona uczy matematyki, nie WOS-u. Dobra, tak czy siak, no, się zapytałem, kiedy wychodzi. To lekarz powiedział, że to zależy od tego, czy stan psychiczny jej się poprawi.
Ale chyba już tak coraz lepiej, co?
No.
Póki ciebie nie zobaczyła chyba.
No.